Charlie?
No i czemu to nie działa? Myśl, Charlie, myśl. Myśl, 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 myśl. I, i o, jakbyśmy to... A, albo, albo, nie, nie, zaufanie już było.
Jajk.
Ojej.
Charlie, skarbie, wszystko y, okej?
A, nie, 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 nie. Nie, um, nie, niezbyt. <laughs> Nie spałam całą noc, próbując wykminić, czemu hotel nie działa. Był skok zaufania, gadaliśmy o uczuciach. Mamy tylko kilka miesięcy, zanim anioły przyjdą. <laughs> No i wiecie?
Może to czas, żeby zapytać twojego tatę.
Nie. Nie mów tego!
Charlie, wiem, że nie chcesz, ale musimy spróbować wszystkiego.
On pierwotnie pozwolił na eksterminację. Mieli spotkanie i powiedział, to idźcie wszystkich wyzabijać. <gasps> Czekaj, mam plan!
Zabić wszystkich?
Nie! Może on umówiłby mnie na spotkanie z niebem?
Czy już tego nie próbowałyśmy?
Tak, z Adamem. On jest dupkiem, ale nie jest głównym zarządcą nieba. Możemy pójść wyżej. Na pewno jakieś anioły nas wysłuchają.
Na co czekasz? Masz daddy issues?
Nie, nigdy nie byliśmy blisko. Od kiedy rozstał się z mamą, nigdy mnie nie odwiedził. Dzwoni czasem, ale tylko gdy się nudzi albo chce czegoś.
Daddy issues.
Chętnie poznam pana dominującego.
Najniegrzeczniejszy chłopiec. <laughs> Pewnie straszny.
Dokładnie tak. Prawie gotowe. Panie i panowie! Magiczna, cudowna, robiąca salta gumowa kaczka! <laughs> Zionąca ogniem! <laughs> Wystarczy tych oklasków. O, dziękuję, dziękuję. Kurwa, kogo ja oszukuję? To jest chujowizna! Córka, córcia, córka dzwoni! O, o! Hello, Charlie. Hej, Char, Char. Nie, nie, nie za dobre. Pierwszy raz to ona dzwoni od lat. Musi wyjść idealnie. Hej, suko!
Hej, tato!
Hej, co u ciebie? <laughs> Gdzie, gdzie, gdzie się podziewasz?
Wiesz, gdzie jestem, tato? Mówiłam ci już.
Mówiłaś? A, no, ta wiesz.
Mówiłam, jak dzwoniłeś pięć miesięcy temu? Znowu nie słuchałeś?
Nie, nie, zapomniałem. Byłem bardzo zajęty, wiesz, robiąc e, ważne rzeczy.
No, aktualnie otworzyłam hotel do nawracania grzeszników. Może widziałeś reklamę?
O, niestety przegapiłem. <laughs> Nie oglądam za dużo telewizji, psuję mózg, ale hej, hotel, fajnie.
Ach, słuchaj, tato, mam Wielką prośbę.
O, tak, oczywiście. Zrobię co w mojej mocy, dawaj śmiało.
Muszę pogadać z niebem. Z kimkolwiek, kto jest u samej góry nad Adamem. Muszę dostać się na szczyt!
O, nie, no, o, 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 nie, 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 Charlie, nie, nie, to <laughs> nie.
Tato, słuchaj, nie proszę o wiele i nigdy nie prosiłam, ale to jest bardzo ważne dla mnie. To najważniejsze, co w życiu robiłam i potrzebuję cię. Potrzebuję twojej pomocy.
Ja nie wiem, Charlie.
Proszę! Przyjdź zobacz, co tu robię. I przekonasz się, że to super pomysł i niebo na pewno zgodzi się, gdy tylko im o wszystkim opowiem. Proszę, tato.
Czekaj, ty zapraszasz mnie do siebie? Oczywiście! Ha! Będę za godzinę! Moja córka chce zobaczyć mnie! Jeb się depresjo!
Dobra, mamy godzinę, zanim tu będzie.
Dobra ludzie, Lucyfer jest w drodze, więc musimy ogarnąć ten bajzel i zrobić na nim jak najlepsze wrażenie. Vamonos!
Uff. Dobra, ludzie, zaczyna się!
Charlie!